Dobra. Poleciały. Gołębie, no nie, normalne. Morskie gołębie. No, wrócą. Aj. Obserwujemy sobie gołębie. Ja obserwuję oczywiście. Jak tu posiedzę jeszcze trochę, kilka godzin, to one tutaj będą chodzić, prawda? Tutaj obok mnie. Pewnie będą myślały, że coś dla nich mam, ale nic dla nich nie ma. Tylko dobre słowo. Proszę Państwa, jeśli miałbym urodzić się znów, to proszę Państwa, nie we Lwowie, nie we Lwowie, ani nie w Warszawie, tylko proszę Państwa, chciałbym być takim gołębiem tutaj i sobie latać z tymi gołębiami nad mierzeją. One mają na pewno lepszego przywódcę, tego, który tam daje sygnał, nie powiem, że każe, ale daje sygnał, że lecimy i tak dalej. Bycie z człowiekiem, proszę Państwa, już mi się znudziło, już mam tego dosyć. Wolałbym być sobie takim gołębiem tutaj na tej mierzei. Myślę, że przez następne kilkaset, może ileś tam tysięcy lat, a może kurwa i miliony lat, to będzie lepsza opcja niż być człowiekiem. Oczywiście pod warunkiem, że reinkarnacja istnieje, no bo to jest tam przecież, powiedzmy sobie, to taka, jakby to powiedzieć, no koncepcja, no nie? Koncepcja umysłu. Mówiłem, już coraz bliżej. No, to jeszcze nie jest na wprost mnie. Poczekam. Ja mam czas. Ja mam czas.
Albo takim łabędziem być tutaj. Pływać sobie z innymi łabędziami, z dupą do góry nurkować. Żyć sobie spokojnie.
To jest prawdziwe życie. Być łabędziem w Mikoszewie.